50, 30, 20. Jeśli chcecie zarządzać pieniędzmi jak 1% najbogatszych, to musicie wiedzieć, o co chodzi w tej zasadzie. Co ciekawe, to system zarządzania pieniędzmi, który działa bez względu na aktualne zarobki i sprowadza się do trzech prostych kroków. Jeśli będziecie ich przestrzegać, to jest spora szansa, że pewnego dnia wpadniecie w panikę, zastanawiając się, czy na pewno zamówiliście Porsche w odpowiednim kolorze. Ach, te problemy 1%. Zanim zdradzę jednak, o co chodzi, najpierw wyjaśnijmy sobie, czym te trzy proste kroki nie są. Jeśli interesujecie się finansami osobistymi, to możliwe, że już widzieliście jakieś materiały o zasadzie 50, 30, 20, ale dzisiaj chodzi mi o coś zupełnie innego. Widzicie, wielu ekspertów finansowych podczas tworzenia budżetu domowego proponuje trzymanie się proporcji 50, 30, 20, co rozumieją następująco. Z każdych zarobionych 100 zł maksymalnie 50 zł mamy przeznaczyć na najpotrzebniejsze rzeczy, jak mieszkanie, rachunki, jedzenie i transport. 30% tej kwoty powinniśmy przeznaczyć na zabawę i dodatkowe sprawy, a więc Netflixa, jedzenie na mieście, siłownię, ubrania, koncerty i takie tam różne. Minimum 20% powinniśmy z kolei przeznaczyć na oszczędzanie oraz inwestowanie. Na początek wydajemy je na spłatę zadłużenia, jeśli takie macie. W drugiej kolejności na zbudowanie finansowej poduszki bezpieczeństwa, czyli oszczędności w wysokości od 3 do 12 miesięcznych wydatków. Te środki są zabezpieczeniem na niespodziewane sytuacje, jak utrata pracy, problemy zdrowotne, rozbity samochód albo nie wiem, porwanie dla okupu. W każdym razie chodzi tutaj o sytuacje podbramkowe, a nie byle zachcianki, jak zostawienie łapki w górę dla YouTube'owego algorytmu. W trzeciej kolejności, kiedy nie mamy już żadnych długów i mamy bezpiecznie ulokowaną poduszkę finansową, to te 20% budżetu możemy przeznaczyć na inwestowanie. Mam nadzieję, że wyjaśniłem to w przystępny sposób, ale to nie o takim 50, 30, 20 będziemy dzisiaj mówić. Oczywiście nie ma w tej zasadzie nic złego. Sprawdza się świetnie, szczególnie dla osób początkujących oraz takich, które zarabiają względnie mało. W oparciu o te progi stworzyłem nawet prosty planer wydatków, do którego dostęp możecie dostać, zapisując się do w pełni darmowej Akademii Mądrych Finansów. Trzymanie się tej zasady może zapewnić spokój finansowy i sprawić, że nie będziecie musieli przejmować się pieniędzmi. Jeśli jesteście w stanie się jej trzymać, to super i radzicie sobie finansowo lepiej niż większość osób. Umówmy się jednak, że ten system prawdopodobnie nie sprawi, że dołączycie do 1% najbogatszych. Ja co prawda trochę żartowałem z tym Porsche na początku, ale tylko trochę. Podejdźmy więc do sprawy nieco bardziej ekstremalnie, stosując 50, 30, 20 Pankracego. O ile oryginalne 50, 30, 20 było dla osób, które dążą do finansowego spokoju, to ta opcja sprawdzi się dla tych, którzy chcieliby osiągnąć wolność finansową albo zostać bogatymi. Zaznaczę jeszcze, że opracowując ją, nie skupiałem się na tym, jak 1% najbogatszych żyje teraz, kiedy już są bogaci, tylko jak doszli do tego majątku. No bo zobaczcie, jak ktoś zarabia 100, 200 czy 500 tysięcy miesięcznie, to może stosować proporcje nie z tej ziemi, jak na przykład 5, 5, 90. Przy zarobkach na poziomie 100 tysięcy daje to 10 tysięcy złotych miesięcznie na życie, co jest spokojnie wykonalne, no ale przy 5 tysiącach miesięcznie to jedynie 500 złotych. No więc to nam za wiele nie daje, bo większość z nas nie utrzyma się za 10% zarobków, bo nie zarabia aż tyle, przynajmniej na razie, chociaż kiedyś może się to zmienić, jeśli zasubskrybujecie ten kanał. Z tego powodu musimy się więc skupić na tym, jak przyszli milionerzy zarządzali pieniędzmi na początku swojej kariery, kiedy zaczynali budować majątek. No dobrze, to przechodzimy do 50, 30, 20 Pankracego. Krok pierwszy, 50. Z każdych zarobionych 100 zł maksymalnie 50 możemy wydać na bieżące sprawy. Uwaga, bo tym razem nie ma podziału na rzeczy najbardziej potrzebne oraz na rozrywkę i dodatki. 50% to wszystko, co mamy do dyspozycji na obie te kategorie. Na początku może się to wydawać bardzo trudne czy wręcz niemożliwe, ale wśród moich odbiorców jest sporo osób, które oszczędzają 50% zarobków i więcej. Napiszcie proszę komentarz i pochwalcie się, żebym nie wyszedł na wariata. Kiedy o to zapytałem w zeszłym roku, aż 23% osób zaznaczyło, że oszczędza więcej niż 50%. Na pewno statystykę tę zaburzają młode osoby, które jeszcze mieszkają z rodzicami, bo im mamy więcej zobowiązań, tym trudniej jest oszczędzać. Wiem jednak, że da się to robić, bo sam oszczędzam ponad 80% zarobków. Jeśli myślicie o byciu bogatym albo o wolności finansowej, to musicie wymyślić sposób, jak zmieścić się z wydatkami w 50%, albo przez obcięcie kosztów, albo co nawet ważniejsze, przez zwiększanie zarobków. To nie jest coś, co można zrobić z dnia na dzień, ale na przestrzeni miesięcy i lat jest to coś, do czego jak najbardziej można dojść. No ale co z pozostałymi 50%? Będzie tu jeszcze małe zaskoczenie, ale to dopiero za chwilę. Kolejne 30 zł z każdych zarobionych 100 przeznaczymy na inwestowanie. Zasada działania jest tutaj taka sama jak w przypadku klasycznej reguły 50, 30, 20, a więc najpierw spłacamy długi, później budujemy poduszkę finansową, a następnie budżet ten przeznaczamy na inwestowanie w akcje, w obligacje, a na późniejszym etapie może również w nieruchomości, no a w mniejszym procencie w metale szlachetne czy w kryptowaluty. To takie klasyczne inwestycje, a więc inwestowanie w aktywa. W ten sposób wysyłamy nasze pieniądze do pracy. Od tej pory na naszą finansową przyszłość pracujemy nie tylko my sami, ale też armia złotóweczek, które dzień i noc zasuwają za nas. To naprawdę ważne. Musicie wiedzieć, że bogaci ludzie nie stają się bogaci tylko dzięki pracy. Oczywiście jest ona konieczna, ale to posiadanie aktywów, które zyskują na wartości, jest kluczowym elementem bogacenia się. Nie nauczono nas tego w szkole, ale dokładnie tak to wygląda w praktyce. Załóżmy, że będziemy inwestować jedynie 500 zł miesięcznie na 7% rocznie przez 45 lat. Po tym czasie wpłacimy na rachunek inwestycyjny łącznie 270 tysięcy złotych. Na koncie będziemy mieć jednak 1 780 000 złotych. I to bez żadnej dodatkowej pracy z naszej strony i poświęcając na to jakąś jedną godzinę miesięcznie.
Oto moc inwestowania i tej armii złotówek pracujących za nas. Aby nie zapłacić 19% podatku od zysku w przypadku takiej inwestycji, który wyniósłby prawie 300 tysięcy złotych, warto zainteresować się, czym jest konto IKE, które pozwala uniknąć go w legalny sposób. O tym oraz wszystkich innych rzeczach związanych z inwestowaniem opowiadam w serii Inwestowanie małych kwot w praktyce, gdzie co miesiąc inwestuję prawdziwe 500 złotych. Zapraszam do sprawdzenia. To jednak nie koniec, bo o ile inwestowanie w aktywa jest potężnym narzędziem, które pomaga najbogatszym budować fortuny, to niestety potrzebuje bardzo dużo czasu, żeby działać skutecznie. Zobaczcie na ten sam przykład, a więc 500 zł miesięcznie na 7% rocznie, ale tym razem nie przez 45 lat, tylko przez 20 lat. Wpłaty to 135 tysięcy, ale całkowita kwota to jedynie 255 tysięcy. Tym razem zyski są tylko odrobinę wyższe niż wpłaty, a przecież 20 lat to wcale nie taki krótki okres. Proporcja zysków do wpłat wynosi jednak 53 do 47%, a w przypadku 45 lat było to 85 do 15. Nie da się tego obejść. Tak po prostu działa matematyka inwestowania. To strategia na drugą połowę życia, a nie na tu i teraz. No ale waszym celem raczej nie jest bycie najbogatszym dziadkiem w domu starców, prawda? Czego więc brakuje? Tutaj w grę wchodzi ostatnie 20%, które ulokujemy. No właśnie, to może być to zaskoczenie i to takie, które znając życie nie za bardzo wam się spodoba, ale tak naprawdę jest bardzo, ale to bardzo ważne. 20 zł z każdych zarobionych 100 przeznaczamy na edukację. No i teraz się zacznie.
Wiedziałem, że to jakaś ściema i ten młody chłopak, gimnazjalista, będzie chciał sprzedać mi swój kurs. Łapka w dół.
Nie no, chwila, spokojnie, ja nie mam nic do sprzedania. <laughs> Nie widzę nic złego w sprzedawaniu swoich produktów i może kiedyś zacznę, ale mimo że prowadzę ten kanał od prawie 5 lat, to nie kupicie ode mnie nic, bo nie mam wam nic do sprzedania. Kanał nie jest moim głównym źródłem dochodu. Mówię o inwestowaniu w edukację nie po to, żeby wam coś sprzedać, tylko dlatego, że uważam, że jest to naprawdę kluczowe, jeśli chcemy dojść do pieniędzy szybciej niż za 40 lat. To dlatego, że posiadanie odpowiednich umiejętności odblokowuje możliwość wysokich zarobków. Czego trzeba się uczyć? Bardziej ogólne przykłady takich umiejętności to zarządzanie czasem, myślenie analityczne, skuteczna współpraca z innymi, umiejętne posługiwanie się technologią, czy nawet samo uczenie się. Wszystkie one są bardzo istotne i można wykorzystać je niemal w każdej dziedzinie i branży. Jeśli jednak chodzi o bardziej konkretne, wysokopłatne umiejętności, które płacą za rachunki, to możemy tutaj wymienić na przykład sprzedaż, marketing, tworzenie treści, programowanie, budowanie systemów czy zarządzanie zespołem. Ktoś, kto jest bardzo dobrym sprzedawcą ofert typu high ticket, czyli po prostu drogich produktów i usług, nigdy nie będzie narzekał na niskie zarobki. Tutaj ogłoszenie o pracę, na które niedawno się natknąłem, z kosmicznie wysokimi przewidywanymi zarobkami na poziomie od 40 do 100 tysięcy złotych miesięcznie dla zdalnego sprzedawcy z doświadczeniem.
Trzeba wiedzieć, jak skutecznie sprzedawać i znać świetnie język angielski, a tego typu zarobki stają się możliwe. To jest oczywiście skrajny przykład, bo nawet 1/4 tego to byłaby świetna wypłata, ale widzicie, o co chodzi. Umiejętności są fundamentem, który pozwala zarabiać więcej, a opanowanie umiejętności, które są potrzebne na rynku, powinno być priorytetem osób dążących do wolności finansowej czy bogactwa. To dlatego sam inwestuję czas i pieniądze w rozwój umiejętności, aby zarabiać i oszczędzać więcej, a za nadwyżki kupować aktywa, które pracują na moją finansową przyszłość. Mówię zupełnie poważnie. Razem z moim wspólnikiem wydajemy 8000 zł miesięcznie od prawie roku za mentoring z właścicielem firmy generującej miliony dolarów przychodu rocznie. Dla kontekstu to wychodzi 4000 zł za godzinne połączenie na Zoomie. Kupiłem i przeczytałem też wiele książek o finansach osobistych, ale co ważniejsze książek dotyczących mojej pracy zawodowej, a więc takich o prowadzeniu firmy. Książki to akurat najtańszy sposób na zdobywanie wiedzy w pigułce. Przechodziłem też wiele kursów i szkoleń z prowadzenia kanału na YouTube, z e-mail marketingu, z prowadzenia firmy, z pozyskiwania klientów i innych. Widziałem też osoby w moim otoczeniu, które zarabiają najwięcej i co najważniejsze doszły do takich zarobków szybko i bardzo poważnie traktowały one temat edukacji i nie żałowały na nią pieniędzy. Niestety, oprócz środków musimy też przeznaczyć na to czas i wysiłek, co jest nawet ważniejsze. Nie jest sztuką kupić książkę branżową i jej nie przeczytać, tylko przestudiować ją i co ważniejsze, wdrożyć to wszystko w życie. Może się więc okazać, że na pewnym etapie darmowe źródła wiedzy w zupełności wystarczą. W internecie można przecież znaleźć praktycznie wszystko za darmo, a płatne produkty mają raczej ułożyć proces nauki w sensowny sposób i przyspieszyć wdrożenie lekcji w życie. Stąd jeśli nie uda Wam się wykorzystać całego 20% budżetu na edukację, to po prostu przeznaczcie resztę na inwestowanie w aktywa. No, ale nie oszczędzajcie na edukacji. To znaczy, róbcie jak uważacie, ale mnie na przykład nie stać, żeby na tym oszczędzać. Tak więc zasadę 50-30-20 Pankracego dla osób marzących o wolności finansowej i byciu bogatym można opisać następująco. Bieżące wydatki powinny stanowić maksymalnie 50%. Reszta jest przeznaczana dla przyszłego siebie. Minimum 30% powinno iść na inwestowanie w aktywa, a 20% na inwestowanie w edukację. Ale to nie koniec. Żeby faktycznie dojść do wolności finansowej albo bycia bogatym, nie wystarczy jedynie mądrze dysponować budżetem. Na pewno robicie kilka rzeczy, które was przed tym powstrzymują i w tym materiale omawiam 7 z nich. To druga część tego filmu i jeśli przestaniecie robić te rzeczy, to będziecie znacznie bliżej 1% rzucenia pracy i tego Porsche w niewłaściwym kolorze. Zapraszam do oglądania i do zobaczenia po drugiej stronie.